Drodzy Państwo, witam Was ponownie na spotkaniu z Panią Joanną Michalską, nitkomaniacy kropka p l, z Panią, która jest kolejną pasjonatką w moim życiu i która wraca mi wiarę w to, że warto poświęcić naj-, nasz czas, em, do tego, aby stworzyć coś nieprzy-, nie, niepowtarzalnego, coś nieprzemijającego. Mówimy dzisiaj o igle i nitce, tak, naj, tak mówiąc najbardziej ogólnie, no ale mówimy przede wszystkim o pasji. O pasji związanej z ręcznym szyciem. I gdybym chciała Państwu coś na początku pokazać, to chciałabym Państwu pokazać tę piękną chusteczkę do nosa, która rzeczywiście powinna być takim mottem naszego spotkania. Przeżyj przygodę szycia, przeżyj przygodę życia z szyciem.
Też może być.
Oczywiście to jest żart językowy, ale świetnie oddający istotę tego, o czym będziemy mówić. Dla mnie ważne jest to, że pojawiła się chusteczka naturalna do nosa, bo te, ci z Państwa, którzy znają mnie troszkę bliżej, wiedzą o tym, że ja walczę z manią chusteczek jednorazowych. Wiem, wiem, to jest niepoprawne politycznie, to nie jest dwudziesty pierwszy wiek, a ja jestem rzeczywiście taka, taka, taka retro. Um, uważam, że każdy szanujący się mężczyzna powinien mieć przy sobie swoją piękną, wykrochmaloną chusteczkę, e, trzymaną w odpowiedniej części swojej marynarki. Wtajemniczonym powiem, w której, z której strony wykrochmaloną, bo przecież jak dama zapłacze, to prawdziwy dżentelmen wyciąga chusteczkę i daje do otarcia łez. Ale tak naprawdę, wiecie Państwo, y, żyjemy w takim dyktacie tego, jak być powinno, jak być powinno nowocześnie, a z drugiej strony żyjemy w tej uważności nad naszym środowiskiem naturalnym, a przecież czym innym jest dbałość, czym innym jak niedbałość o środowisko naturalne jest właśnie na przykład posiadanie takich chusteczek wielorazowego użytku. My je upierzemy, uprasujemy, służą nam nadal. Chusteczkę jednorazową, celulozową, która jest zresztą chemicznie jeszcze wybielana, wyrzucimy i tworzymy kolejną stertę śmieci. Drodzy Państwo, savoir-vivre sprawdza się zawsze. On jest naprawdę ponadczasowy. Zachęcam Państwa do tych drobnych zmian, zmian w swoim życiu. Zacznijmy może właśnie od, od, od chusteczek do nosa z pięknym monogramem. Ja bym to tak widziała, żeby tak na przykład świetny pomysł na prezent. Chusteczki do nosa z ręcznie wy, wyhaftowanym, wyszytym monogramem. Jak taki monogram wyszyć, to Pani Joanna powie. Ale Pani Joanna nam też powie, tutaj mamy mnóstwo różnych pomysłów na obdarowanie bliskich czy dalszych nam osób Tymi prezentami, które ja zawsze nazywam prezentami z witaminą M, czyli z tym naszym czasem i miłością, którą poświęcamy dla drugiego człowieka. Pani Joanno, oddaję Pani głos, bo się trochę roztkliwiłam, ale to, to wszystko przez Panią.
Nic nie szkodzi.
<laughs>
<laughs> Nic nie szkodzi, ale czy ja mogę jeszcze nawiązać do tych chusteczek?
Tak, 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 koniecznie.
Bo ja osobiście też bardzo lubię chusteczki.
Mhm.
Mam duży sentyment do tych klasycznych bawełnianych chusteczek, które kiedyś panowie nosili.
Mhm. Mhm.
I tak sobie pomyślałam. Ja nie wiem, czy tylko to jest ten moment, w którym mogę to powiedzieć, ale może byśmy zrobiły jakąś taką wspólną akcję, żeby jakby pokazać chusteczkę, pokazać, w jaki sposób prosty zrobić monogram, bo taka chusteczka to oprócz tego, że właśnie chusteczka, a taka z monogramem to już jest tak osobista, że to już i to jest tak elegancka i to jest w ogóle fantastyczny według mnie pomysł na prezent i to naprawdę można, monogram można zrobić tak, oczywiście można tutaj haftować godzinami i tygodniami, ale można też w bardzo prosty sposób kilkoma ściegami zrobić monogram i, i tę taką chusteczkę przekazać komuś bliskiemu pod choinkę.
Tak, koniecznie. Tak, tak, tak. Tak. I taka elegancka. Mhm.
Świetny pomysł. I jak
A ja powiem, a ja powiem, w której, w którym miejscu w marynarce tę chusteczkę chować.
Super, czyli mamy jakby z mojej strony i z twojej, z twojej strony i już jesteśmy i mamy piękny prezent, czyli tak.
Tak, już ustaliłyśmy. Jest. Mhm.
W kwestii prezentów własnoręcznie wykonanych oczywiście temat rzeka. Ja za...
I zgadzamy się, prawda?
<laughs> Tak, i zgadzamy się, że to jest wyjątkowy prezent, którego tak się szybko jakby, no przede wszystkim jest taki osobisty, więc ja na przykład osobiście zawsze jako mama proszę wszystkie dwójkę moich dzieci, żeby zawsze robiły prezenty mi osobiście.
Zgadzamy się, że to jest witamina M w tym. Mhm.
Czy są, mają jedenaście lat, czy kilkanaście, czy kilkadziesiąt, żeby jakby to nie ma znaczenia. Zachęcam do tego, żeby robić prezenty i oczywiście do, te, do tego, żeby szyć je ręcznie i tworzyć dzięki igle i nitce. Możliwości jest sporo. Na przykład tutaj już wcześniej pokazywałam tamborek z prostym napisem.
Powiedzmy w ogóle, co to jest tamborek dla osób niewspa-, nie, niewtajemniczonych.
Dobrze. Tamborek to jest jakby widać taka obręcz, która może być wykonana z bambusa albo z drewna. I są też oczywiście współczesne wersje, które są plastikowe.
Plastikowe.
Ja osobiście, to jest akurat bambusowy, ja też za nimi nie przepadam, ale on się dosyć jest stosunkowo tani i sprawdza się właśnie przy, w tej formie takiej ekspozycyjnej, bo tu wystarczy mały gwoździk i, i na ścianie można sobie coś takiego już po prostu powiesić. Ale tamborek służy przede wszystkim do tego, żeby w trakcie haftowania naciągnąć tkaninę i trzymać ją i dzięki temu tkanina jest naciągnięta i wtedy możemy ten wzór, który sobie przeniesiemy, po prostu wyhaftować.
Dla y, artystów, którzy malują, możemy powiedzieć, że to jest taki blejtram.
Taki blejtram trochę, tak.
Mhm. Powiedzmy jeszcze, co to jest ta część i pokażmy może z drugiej strony, tak?
To jest, tak, tak wygląda tamborek z tyłu.
Bo to jest troszkę inny, to jest troszkę inny blejtram niż, niż taki artystyczny, ale trochę podobny.
<laughs> Tak. Ale tak samo podobnie, no bo jest, jest to naciągnięcie.
Tak, mhm. Naciąga.
Blejtram oczywiście jest jeszcze impregnowany i tak dalej. Tu już nic nie robimy z tą tkaniną, tylko po prostu ją mocno naciągamy.
Pytałaś o to. Tu jest, to ma różne formy, ale generalnie jest to jakby rodzaj takiej śrubki, która służy do tego, że jak naciągniemy tkaninę, żebyśmy mogły ją dokręcić maksymalnie i utrzymać ten naciąg, który jest. Dobrze się haftuje, to już taka techniczna, techniczna dygresja do tego, żeby jakby haftuje się dobrze na tamborku, który jest naciągnięty tak dobrze, jak, na, jak musi tak dźwięczyć trochę jak bębenek. I to jest pomysł na prezent, bo tutaj jest na przykład użytych dosłownie trzy ściegi, ściegi hafciarskie, bardzo proste. I możemy taki prezent wykonać, po prostu napis lub możemy jakiś kwiatek umieścić i to jest jeden z pomysłów na prezent, jakby z mojej strony.
I teraz proszę zobaczyć, jeżeli będzie nas, ktoś do nas wchodził i przy naszych drzwiach będzie widział zawsze taki, prawda, bo rozumiem, że ten tamborek też możemy użyć właśnie jak ten blade ram, to może być taki nasz własny, osobisty obraz. Możemy z tym powiesić.
Tak, oczywiście, że tak, tak, tak.
Proszę zobaczyć, jak świat jest od razu w taki prosty sposób przyjemniejszy, prawda?
Tutaj można ten wykorzystać śrubkę.
Dzień dobry. Miło mi Cię widzieć.
Nie ma co wymyślać, według mnie w prostocie jest duża siła, tak.
Nie odkrywamy, nie odkrywamy koła.
Ale oczywiście możemy napisać, nie wiem, cokolwiek, tu mieszkają fajni ludzie, na przykład ostatnio widziałam też napis, to jest taki przekaz, albo u nas jest przyjemnie i sympatycznie, albo w kuchni może być napis dobrze gotuję, albo cokolwiek, naprawdę co, na co mamy ochotę.
Mhm.
To jest jeden pomysł na prezent, ale mam ich tak dużo, że nie wiem, czy to nam starczy tutaj tyle nagrania.
A pod, a pod tym łokciem co my tam mamy?
A, tutaj, słuchajcie, to jest w ogóle, to jest hit.
Oj, no właśnie, tak.
<laughs> To jest hit podróży.
A i to się bardzo przyda. Mhm.
Bardzo praktyczne, bo to jest, woreczki takie możemy kupić w różnych sklepach, takie gładkie i po prostu haftujemy napis. Możemy napis, ja tu akurat brudasy, to takie może nie jest do końca, taki prosty jest to napis, <laughs> ale oddaje, oddaje to, co, do czego to służy. To służy do tego, tak,
Ale dzieci, które jadą na kolonię i wiedzą, że tam mają schować skarpetki, których nie uprały, to już będą widziały i na pewno się lepiej do tego zastosują, niż gdyby to był jakiś bardzo wysublimowany napis.
dokładnie. Dokładnie, ale oczywiście można dla kogoś na przykład, dla siostry można napisać na przykład bielizna, czy, czy cokolwiek, co, co się przydaje w podróży.
Mhm.
Takie worki ja osobiście bardzo lubię w, w, w moim podróżnym, w walizkach podróżnych, bo no, nie mamy tego w workach foliowych i tak dalej, tylko mamy coś takiego, wracamy z podróży, wrzucamy to do pralki, pierzemy razem z brudnymi rzeczami i i to jest też właśnie według mnie fajny pomysł do tego, żeby, żeby zrobić to osobiście.
Bagaż. Mhm.
Można też uszyć mniejsze woreczki, nie wzięłam akurat ze sobą. Na przykład ja osobiście takie mniejsze woreczki w takim formacie też używam do przechowywania na przykład korali albo biżuterii.
bo też mamy takie na przykład z kamieni szlachetnych. Szkoda, żeby to się tak walało jedno obok drugiego, tak? Więc można też zrobić na przykład dwa takie woreczki do biżuterii, czy jakichś pomysłów, myślę, na woreczki jest mnóstwo.
Kuchnia, cała kuchnia, fasola, groch.
Ach, w kuchni
Jak to przechowywać?
też można woreczkę, jasne.
Dokładnie, dokładnie w woreczkach, prawda? Bo one są jednak wtedy wentylowane i, i to jest najlepsze przechowywanie produktów spożywczych. Grzyby suszone. Zawsze w worku lnianym czy bawełnianym.
Więc yy, pomysłów jest.
Mhm. Pomysłów mnóstwo. Tak. Mhm.
Tu mam na przykład takie, to, to jest bardzo lubiany element taki dekoracyjny. To są akurat ptaszki, które są oczywiście ręcznie szyte. Można je szyć po jednym, po dwa. One się bardzo fajnie prezentują właśnie w naszych wnętrzach. Patyczek normalnie z lasu, kawałek drucika. To ptaszka się szyje w, no tak z półtorej godzinki, tak w relaksie z koleżanką to dwie, bo się będziemy zagadamy się, więc troszeczkę to potrwa. I naprawdę się sprawdzają. Tu oczywiście jest ich dużo, ale nie trzeba szyć ich tak dużo, bo, bo to jest, taki był mój pomysł, żeby zrobić w formie takiej tęczowej.
Mhm.
Bardzo ulubione i lubiane przez uczestników, uczestników moich spotkań szyciowych to są takiego różnego rodzaju broszki kolorowe, które świetnie, fajnie wyglądają na odzieży.
A proszę zobaczyć, jak, jak zmieniają od razu. To są właśnie, ja też jak ilekroć prowadzę zajęcia z paniami na temat dress code'u, zawsze uczę od tego, że czymś innym jest dress code, a czymś innym jest stylizacja, ale jak mówię, co to jest stylizacja, to zawsze mówię akcesoria. Dodatki. Dodatki to jest to, co, proszę zobaczyć, niebieska bluzka, jak ona zmieniła w ogóle swój wygląd dzięki tym dwóm broszkom przypiętym.
Tak.
Zupełnie, zupełnie inne ubranie.
Ja jeszcze zawsze podkreślam, że one mają w ogóle taki dar, że one bardzo ocieplają wizerunek, jeżeli już tak jakby wchodzimy w taką stylizację.
Mhm.
One może tak wyglądają trochę przaśnie i ludycznie, ale przez to, że one są właśnie tak zrobione, mam dziewczyny, które przychodzą do mnie na zajęcia i potem chodzą normalnie do biura i normalnie, wiecie, w takich tych żakiecikach i tak dalej, dopną sobie coś takiego, są własnoręcznie zrobione i ten taki biurowy, bardzo taki według mnie zimny styl się od razu ociepla, więc ja zachęcam. Szycie jego, szycie broszek jest bardzo proste, a przy okazji na mojej stronie jest taki prosty tutorial, jak to zrobić, więc zachęcam. No i hit ostatnio, oczywiście szyjemy również różnego rodzaju portmonetki, które też są, też są bardzo wdzięczne do, do tego, żeby być jakby prezentem świątecznym, bo można uszyć prostą, niehaftowaną, można, jeżeli ktoś się czuje bardziej jakby na siłach, może wykonać drobny haft i, i całość uszyć ręcznie. To też jest piękny pomysł na prezent.
Tu jest na przykład takie etui na okulary, które ma po prostu jakby jest troszeczkę większą formą.
Fantastyczne, cudowne. Mhm. Mhm.
Co jeszcze chciałam powiedzieć, zanim przejdę do takiego jakby jeszcze typowo, to jest na przykład projekt, który realizowałam na warsztatach rodzinnych z dziećmi.
Mhm.
I to jest cudowny pomysł na to, żeby dzieci na przykład wspólnie z mamą zrobiły prezent babci na przykład. Czyli dziecko na bawełnianej tkaninie, pisakami do tkanin maluje misia, mama to zszywa, tu w środku ten chyba już przestał pachnieć. Można wypełnić na przykład łuskami gryczanymi z kaszy gryczanej z odrobiną lawendy. Pachnie, przeleści i jest miłym takim prezentem. No babcie, już wiem, mam to sprawdzone, rozczulają się, jak dostają taki prezent od wnuka. A to jest to naprawdę wspólna praca i też mamy są bardzo szczęśliwe.
Babcie się rozczulają, mamy są szczęśliwe, ale ja powiem coś więcej jako nauczyciel, jednak głównie przede wszystkim dzieci. Nie spotkałam żadnego dorosłego, które było kiedyś dzieckiem i które powiedziało tak. Miałem za dużo, czy miałam za dużo spędzonego czasu z rodzicami na wspólnych zajęciach. Wręcz przeciwnie, zawsze słyszę. Pamiętam tylko ten właśnie moment, bo wtedy byłem czy byłam z mamą czy z tatą gdzieś. I to jest moje przeżycie i ja to zapamiętam, bo robiliśmy coś razem.
Tak.
Drodzy Państwo, dzieci uwielbiają robić coś razem z rodzicami. Co więcej, my dorośli też tworzymy relacje wtedy, kiedy jesteśmy z drugą osobą. Relacja tworzy się podczas wspólnego działania. Takie szycie i wykonywanie jeszcze przy prezentu wspólnie, proszę mi wierzyć, to się zapamiętuje do końca życia.
Mam nadzieję, że to tak właśnie, <laughs> że, że jakby przekonamy Państwa do tego.
Poświęcajmy na to czas. Nie na wspólne zakup, nie na wspólne zakupy w centrum handlowym, nie, nie na poszukiwanie promocji, tylko na wspólne wykonanie nawet właśnie takich prostych rzeczy, które sprawią o wiele większą przyjemność i radość niż kupno kolejnego zestawu kosmetyków z, z promocji.
Nie. Cieszę się, że o tym mówimy właśnie.
Przepraszam, mam nadzieję, że nikt mnie nie zabije.
Nie, nic, <laughs> nic nie szkodzi. Chciałam jeszcze właśnie powiedzieć, że to naprawdę takie szyciowe spotkania z igłą i nitką, to, to mogą być naprawdę proste wzory. To jest jeden z najprostszych, czyli po, po, można naprawdę samemu wyciąć sobie takie serce i o, ozdobić je haftem. Tutaj są różne hafty, bardziej skomplikowane, mniej. Prosty drucik. I oczywiście w sezonie jakby całorocznym może to służyć jako dekorację, ale można to, to jest według mnie świetny pomysł na to, żeby wykonać taką ozdobę jako w formie choinkowej bombki. No może, nie wiem, czy to już jest bombka, ale na pewno dekorację, którą można powiesić na, na choince.
Mhm.
Można oczywiście to też dać komuś bliskiemu w prezencie.
Ja przy okazji wspomnę, że wspólnie z polską firmą Ariadna organizujemy taki fantastyczny konkurs na takiego, tego typu właśnie serduszka haftowane i jak ktoś zaczyna, może się przekonać do tego, a nagrody są bardzo fajne, bo można wygrać naprawdę fajny zestaw mulin do, haft, do haftowania. Więc zachęcam, żeby zrobić samodzielnie, jeżeli się zrobi, to żeby wysłać do nas zdjęcie, być może wygracie w konkursie. To są właśnie takie drobne elementy. A, jeszcze co chciałam tu właśnie, to jest jeszcze przyniosłam <laughs> słoik. To jest, wracając do naszych kwiatków, które były broszkami, konstrukcja jest taka sama. To jest zwykły stary słoik, już nie pamiętam po czym. I tutaj jest wykonany właśnie taki kwiatek, który według mnie fajnie pozwoli nam przedłużyć trwałość słoików, które mamy w domu i wykorzystać właśnie, tu mam akurat, też jestem, jestem kolekcjonerką różnych niepotrzebnych tasiemek, przydasiów tak zwanych.
Bo się przyda, bo się przyda, bo <laughs> tak, bo się przyda.
I tutaj jest dużo właśnie zebranych przeze mnie tasiemek kolorowych, ale każdy może w tym słoiku przechowywać co tylko chce. Ja I porządek jest.
I porządek jest.
Jest, jak jest ich kilka i różne są kształty, a te, te kwiatuszki są w różnych kolorach, czy to, to naprawdę robią wrażenie i proszę wierzyć, naprawdę sprawdzają się. Wszyscy znajomi, jak przychodzą i widzą te słoiki z tymi kwiatkami, to, to od razu są ochy i achy. Ja to jeszcze tak służę, bo one są miękkie, więc jakby służy też mi przy okazji jako igielnik, więc jeżeli ktoś, a każdy najczęściej ma coś tam, jakąś igłę z nitką, gdzieś tam w domu ma do tego guzika przyszycia, czyli można sobie stworzyć taką niciarkę, czyli mieć zestaw podstawowych kolorów nici plus trochę igieł i ze starego słoika taki, taką sobie, taki pomysł na prezent też można komuś wykonać.
Mhm. Fantastycznie. Właściwie co nas może ograniczać? Tylko nasza pomysłowość, prawda? I, bo pomysły tutaj rodzą się same.
Tak, tak.
Mamy słoik, możemy sobie zrobić z tego fantastyczny niciak. Przecież to może być znacznie większy słoik, więc tam możemy tych nici uzbierać.
Może być.
Może być znacznie większy kwiatek, więc tych igieł możemy i, i szpilek możemy również mnóstwo, mnóstwo włożyć.
Tak. Ja jeszcze chciałam zawsze podkreślić, że to są, jak, jak pewnie zauważyliście, wszystko dosyć, dosyć małe fragmenty, skrawki materiałów. Dużo przeze mnie wykonywanych rzeczy jest wykonywanych z materiałów z odzysku, czyli na przykład jeżeli mąż poplamił sobie winem koszulę i ta koszula już się nie dała sprać, to ja po prostu taką koszulę wykorzystuję na mnóstwo różnych innych pomysłów. Na przykład to jest koszula mojego męża. To jest <laughs> dokładnie męska koszula. To jakbym się zastanowiła, chyba też. To jest typowe, to są takie typowe męskie koszulowe wzory i, i one naprawdę, proszę sprawdzić, one, one się świetnie prezentują, przy, jakby wypełniamy je w innej formie i nadajemy nowej, nowej jakości.
A czym są ptaszki wypełnione?
Ptaszki akurat wypełniamy tak zwane, to jest takie wypełnienie, które jest które mamy w poduszkach najczęściej, czyli to się profesjonalnie nazywa kulka silikonowa.
Mhm.
Ale też nie musimy od razu kupować całego, kulkę silikonową kupuje się na kilogramy, to zajmuje dużo miejsca.
Mhm.
Można, ja to się zawsze śmieję, nie wiem, czy Państwa powinnam do tego namawiać, ale można naprawdę czasami rozpruć jakąś poduszkę, którą się ma, wyjąć trochę tego wkładu i po prostu użyć do tego, albo na przykład jak chcemy stworzyć broszkę, to po prostu kilka takich jakby uczkniemy z jednej poduszki i wykorzystamy ją do tego, żeby wypełnić broszkę.
Mhm. Mhm. A czy naturalne pierze też się do tego nadaje?
Pierze nie, ale tak jak na przykład tutaj jest miś, który jest, to, o, ten pachnie, <laughs> jest pachnący.
Mhm. Muszę powąchać. Oj tak, ojej, jaki miły.
I to jest wypchane łuską gryczaną z kwiatami lawendy.
Mhm. Mhm. Lawendy. Mhm.
Też mam doświadczenie, jeżeli chodzi o runo owcze. Troszeczkę się ubija w trakcie wypychania, więc, ale jest to oczywiście możliwe. Można to jakby też użyć, jak ktoś chce na przykład naturalnie i bez silikonów, to jak, na, jak, jak najbardziej można runo owcze wykorzystać do tego, żeby wypchać takie elementy.
Mhm.
Czy tak właśnie łuska gryczana. No, łuska jest w ogóle super w ogóle dla mnie produktem, bo ona taka jest, nie wiem, czy zauważyłaś, taka terapeutyczna wręcz, bo czy jest się dorosłym, czy jest się dzieckiem, to takie chce się to trochę pomiętolić, tak, pomięsić, więc jakby no, jest to miłe dla dużych i dla małych, więc, więc jest, są możliwości, żeby wiele rzeczy właśnie zrobić ekologicznie, czyli właśnie wykorzystywać to, co już mamy i, i żyć, jakby otaczać się też przedmiotami, tak jak właśnie runo owcze, które jest naturalne.
Tak, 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 tak. Mhm, tak. Chce się troszkę. <laughs>
Niekoniecznie musimy, no piór nie, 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 nie skojarzyłam jeszcze, nie, nie używałam do siebie, ale pewnie można by pomyśleć.
Może, może zainspiruje.
A i zapomnieliśmy właśnie jeszcze o naszych makatkach powiedzieć.
No właśnie, jeszcze naj, taka najważniejsza, najważniejszy temat, właściwie od tego zaczęłyśmy. Ja mówiłam o tym, że rzeczywiście w mojej kuchni do tej pory makatka wisi. E, moja makatka ma hasło dobrego apetytu. Z tym, że ja troszkę podrasowałam tę makatkę, bo ona jest naciągnięta na blejtram, jest za szybą, jest, jest w ramie. Wiele osób, które przychodzi do mnie, mówi: ojej, ojej, jak, jak przyjemnie, jak, jak miło, jak mi się, jak, jak wracam do czasów, tak, babcia, ciocia, ale tak się nagle tworzy przyjemnie, domowo i ciepło. Namawiamy do tego, żeby nie bać się takich haseł w domu, bo te, bo te hasła, one rzeczywiście wnoszą jakąś taką niesamowicie ciepłą, dobrą energię, a przecież dom powinien być tym miejscem, gdzie co by się nie działo, wracamy, będziemy tam zawsze zrozumiani, ukochani i, i przytuleni i zawsze będzie ciepło.
Tak, tak.
Dobra żona tym się chlubi, że gotuje jak mąż lubi. Możemy zmienić. Może być tak, że dobry mąż, dobry mąż tym się chlubi, że gotuje, <laughs> co żona <laughs> lubi.
Może być na odwrót na przykład. Dokładnie. Co żona lubi. Tak, tak, też zauważyłam.
To nie o to chodzi.
Tak.
Ważne, żeby stworzyć coś takiego, co będzie tym unikatowym symbolem naszego domu i co będzie tworzyło taką niesamowitą energię w naszym domu. Rzeczywiście kiedyś te makatki były znacznie większe niż ten, niż ten piękny haft.
Ale nawet w takiej formie myślę, że to już jest wyróżnik naszego, naszego domu.
Znaczy ta forma wynika, tak. To jest ta forma jakby trochę się dostosowała do naszych y, mieszkań, bo często mieszkamy teraz w blokach, te, te powierzchnie są trochę mniejsze, y, ale też no właśnie to jest dosyć małe, mały element taki dekoracyjny, ale właśnie on, tak jak wspomniałeś, nadaje bardzo dużo takiego pięknego charakteru, ciepła od razu.
Mhm.
Wykonanie makatki wyszywa się takim ściegiem, który się nazywa sznureczek. Jest, sznureczek jest bardzo prosty. Do sznureczka, sznureczek się haftuje w ten sposób, że nawet nie trzeba mieć tamborka, więc naprawdę nie trzeba poczynić dużych inwestycji.
Mhm.
To właśnie jak zaczęłyśmy od tego, to jest zrobione, tu oczywiście jest jeszcze dodatkowo też, ale jest w jakby najważniejszym ściegiem jest sznureczek.
Sznureczki. Mhm.
I ja to po prostu haftowałam tak naprawdę na plaży na wakacjach w tym roku. Więc to jest...
Przeżywałaś przygodę szycia.
<laughs> Tak, ja przeżywam od kilku lat. I, ale można po prostu, jakby też pokazuję, że przez tą chusteczkę, że można haftować na, na różnych, nawet ostatnio miałam pomysł, żeby taką ściereczkę wykorzystać. Wiecie, takie czasami są ładne kuchenne ściereczki i na takiej fajnej ściereczce bawełnianej wykorzystać i ją przewiesić gdzieś tam w kuchni.
Mhm.
Czy tak jak właśnie mówiłaś, no jak już się wyhaftuje, to pewnie chciałoby się, żeby też zadbać o trwałość, więc może ten blade ram, czy ta antyrama, czy obraz jest jakimś takim sposobem na to.
Mhm.
Ale to na przykład wisi u mnie na ścianie takimi szpilkami do, do, do ścianki przyczepione, więc jakby...
Bo tak się przyczepiało na gwoździkach makatki.
Tak, na gwoździkach. One miały tutaj specjalne takie zaczepy, więc kiedyś tak po prostu się prezentowało.
Tak. Mhm.
One były przecież też brudzone, bo one były często w takich miejscach takich higienicznych, na przykład tak, czy kuchennych, czy właśnie higienicznych.
Nad kuchnią. Mhm.
Tam częstym popularnym była chyba świeża woda, zdrowia doda, czy coś takiego było, więc to jakby też było często w tych miejscach takich, w których się czuło.
Tak. Tak, tak, tak. Gdzie kucharek sześć, tam nie ma co jeść. <laughs>
Och, pomysłów jest <laughs> tak, jest, jest dużo, ale to ja też uważam, że można się bawić, tak by wykorzystać stare hasło pod swoje jakby swoją potrzebę, tak żeby jako gospodyni w domu się jakoś tam wyrazić, tak, i, i lub gospodarz właśnie, no.
Wyraźnie. Mhm. Czy gospodarz? Czy gospodarz? Dokładnie tak.
I można szyć ją wspólnie też, na przykład jak ma się już nastoletnie córki, to na przykład częściowo można wyhaftować, potem częściowo wyhaftować z córką. To są według mnie takie wartości, które warto, warto mówić i warto podkreślać.
To jest ten wspólny czas, do którego nama, namawiamy. Proszę Państwa, moglibyśmy, mogłybyśmy mówić, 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 pokazywać, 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 a my chcemy po prostu zainspirować.
Tak.
Jeżeli podobało się Państwu to, co widzieliście dzisiaj, to oczywiście zapraszamy do Pani Joanny Michalskiej na zajęcia. Zapraszamy bądź też do odwiedzenia strony. Zapraszamy oczywiście do Akademii, no ale przede wszystkim też prosimy o subskrypcję naszego kanału, bo dbamy o to, żeby cały czas pojawiały się, pojawiali się tacy fascynaci, pasjonaci jak fascynaci i pasjonaci jak pana, jak Pani Joanna. Zapraszam za tydzień. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.